Witam wszystkich już na czwartym odcinku na moim kanale. Dziś pokażę Wam, jak zainstalować multiplayer do BeamNG Drive. Ale zanim to, najpierw chciałbym Was zaprosić na mój serwer na Discordzie, gdzie możecie otrzymać poradę lub po prostu porozmawiać, jeżeli ktoś ma taką ochotę. Więc bez przedłużania zaczynamy. Na następny raz będzie na pewno inne. E, oczywiście link jak zawsze zamieszczam w opisie, do Discorda też. Klikamy na zielone pole, wybieramy gdzie chcemy pobrać, pobieramy, otwieramy folder gdzie pobraliśmy, wyodrębniamy go, poprzedni folder można już usunąć, ten skompresowany, otwieramy ten, który nam powstał, klikamy na tą aplikację, to jest normalne jak zawsze, uruchamiamy mimo to, zaczyna się instalacja, klikamy next, typical, wybieramy gdzie chcemy zainstalować aplikację. Ja wolę na dysku D, ale jeżeli ktoś woli na C, no to proszę bardzo. Klikamy Next, Install i czekamy, aż się zainstaluje, nie będzie to długie. O, już koniec, finish. Niepotrzebne aplikacje można już zamknąć i otwieramy BeamNG Drive. Otwiera się właśnie w ten sposób, trochę dziwnie to wygląda, ale działa, to najważniejsze. I teraz standardowo klikamy graj. Natomiast teraz klikamy multiplayer, pojawiło się tutaj nowe okienko, więc na niego klikamy. I teraz tak, można robić konto, jednak nie trzeba. Ja jednak wolę mieć swój nick na górze napisany, więc się zaloguję na swoje konto. Teraz widzimy różne serwery, do każdego można dołączyć, chyba że nie ma miejsca, no to wtedy nie. Wybieramy tak, najlepiej żeby był blisko nas, to znaczy na przykład nie Stany, bo Stany są daleko, może być większy ping, może się zacinać wtedy, ale niekoniecznie. Ale zazwyczaj tak jest jednak. Tutaj niektóre serwery są z modami, no i tam te mody wtedy trzeba pobrać, to się pobiera automatycznie. Ja wybiorę jakiś bez modów, żeby było szybciej. Też wybiorę, żeby było tam kilka osób, żeby można było pokazać. I też, żeby nie była jakaś wymagająca mapa, bo nie mam najlepszego sprzętu. Nie chcę wam pokazywać gry w pięciu F P S-ach. Jak widać, trochę tych serwerów jest, więc na pewno nie będzie takiej sytuacji, że nie ma miejsca na żadnym serwerze. Dobra, wybrałem najprostszą mapę, jaka może być. Klikam Connect, to się łączy i za chwilę rozpocznie się normalne ładowanie, jakbyśmy grali w zwykłym trybie. Jednak po dołączeniu zobaczymy, że to nie jest taki zwykły tryb, tylko będzie online. Już dołączyłem do serwera. Niestety musiałem dać grafikę na minimum, ponieważ nagrywanie to trochę dużo zżera podzespołów, więc to nie będzie wyglądać najładniej, no ale generalnie jest normalna grafika. Teraz tak, ja już mam swoje auto, poszukam, gdzie są inni gracze. Mm. O, widzę po prawej Nie, podjadę. Proszę bardzo. Mamy tutaj dwóch graczy. No i się teleportowali ode mnie na górę. Ale generalnie no to są gracze, to, to ja nimi nie steruję, no nie mam jak, bo steruję swoim autem. Działa. Polecam, można ze znajomymi zagrać. I w sumie tyle. A no tak, no i zapraszam na następne odcinki, rzecz jasna, no i zachęcam też do zostawienia subskrypcji, yy, ponieważ no na pewno mi pomoże w rozwoju kanału. No nic nie jest idealne. Zapraszam też na Discorda, tam jest wiele fajnych osób, można z nimi pogadać, uzyskać jakieś porady, gdyby wam jednak nie działało, w co bardzo wątpię, bo no, jak mi działa, to czemu miałoby wam nie działać? A, no i jeszcze planuję zrobić odcinek specjalny, ale nagram go dopiero jak będzie dwadzieścia pięć subskrypcji, czyli no od czegoś trzeba zacząć. Mam aktualnie dwadzieścia cztery, więc powinniście dać radę. Jak będzie dwadzieścia pięć, to będzie odcinek specjalny właśnie. Na razie nie powiem jaki konkretnie, ale będzie, to prawie na pewno. No, więc do następnego.